Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i z innych krajów obecni na tej audiencji pragną złożyć Waszej świątobliwości najserdeczniejsze wyrazy czci i oddania oraz zapewnić o swej gorącej modlitwie we wszystkich intencjach związanych z apostolską posługą następcy Piotra. Pośród pielgrzymów są dziś obecni księża arcybiskupi seniorzy, arcybiskup Tadeusz Gocłowski z Gdańska i arcybiskup Stanisław Szymecki z Białegostoku. Są pielgrzymi z następujących parafii: Matki Bożej Królowej Polski z Boczowa, Podwyższenia Krzyża Świętego z Opola, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny z Niemodlina, Parafia Wszystkich Świętych z Krakowa Górki Kościelnej, Świętego Ducha z Kadzidła. Są obecni pracownicy Uniwersytetu Rzeszowskiego, emeryci, renciści i inwalidzi z Namysłowa, pracownicy Hydrobudowa Polska. Jest grupa kaszubska, pielgrzymi z Mielca, grupa energetyczna Enea z Gorzowa Wielkopolskiego. Są grupy biur turystycznych Martin z Torunia, Matimpex z Poznania, Almatur z Częstochowy, Marko z Bielska Białej i Taka z Opola. W audiencji biorą udział także pielgrzymi indywidualni z Polski i z zagranicy. Streszczenie katechezy Ojca Świętego. Dzisiejszą katechezą Ojciec Święty zainicjował cykl rozważań dotyczących szczególnych modlitw z Księgi Psalmów. Przypomniał znaną modlitwę prześladowanego zawartą w Psalmie trzecim. Według tradycji hebrajskiej jest to modlitwa króla Dawida, zmuszonego do ucieczki przed własnym synem Absalomem. Jego lamentację przenika głęboka ufność w opiekę Bożą. Treść psalmu ma swoje odniesienie do życia każdego człowieka, któremu nie obcy jest ból, gorycz serca, poczucie samotności, rozpacz, które przychodzi mu skonfrontować z pragnieniem zawierzenia Bogu.
Ilustracją tej modlitwy są liczne teksty biblijne odnoszące się do Chrystusa, który w swej męce i cierpieniu na krzyżu daje się poznać jako jedyny sprawiedliwy, który zaufał Ojcu w najwyższym stopniu. Modlitwa wyrażona w Psalmie trzecim przypomina, że Bóg jest zawsze blisko człowieka, także w ciemnościach życia, w chwilach jego zagubienia, w niebezpieczeństwach, w cierpieniu i samotności, w momentach rozpaczy. Zawsze dostrzega los człowieka, słucha, odpowiada i zbawia. Niech Bóg obdarzy nas mocą wiary, ufnością na wzór króla Dawida i umiejętnością przyjęcia woli Bożej na wzór konającego na krzyżu Chrystusa. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy wspólnie modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Jej tekst znajduje się na odwrocie karty wstępu na audiencję. Następnie Ojciec Święty udzieli wszystkim tu obecnym swego apostolskiego błogosławieństwa, obejmując nim również ich rodziny, dzieci, chorych i cierpiących. Pobłogosławi także różańce oraz inne dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą.
Witam serdecznie pielgrzymów polskich, bracia i siostry. Wczoraj podczas liturgii pogrzebowej pożegnaliśmy kardynała Andrzeja Marię Deskura, waszego rodaka, przyjaciela błogosławionego Jana Pawła drugiego. Modlitwą i cierpieniem wspierał przez lata jego papieską posługę, zawierzając swe życie Niepokalanej Matce. Niech wiedna mu ona radość z nieba. Polecając jego duszę waszym modlitwom, serca błogosławię wam tu obecnym waszym bliskim. Un breve saluto in Kroatii.